A z nami jest już Klaudia Kroczek. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Za tobą piękna Bielsko-Biała i piękna pogoda, bo dzisiaj rzeczywiście upalnie w całym kraju, ale jutro pogorszenie pogody? Czy tak zostanie?
Można powiedzieć, że pogorszenie pogody, trochę więcej chmur deszczowych i burze przede wszystkim na południu Polski, więc popołudniowe wędrówki po górach, no niestety będziemy je
Odradzać.
odradzać, dobrze powiedziałam. W kolejnych dniach też burze, ale to ze względu na to, że wzrośnie temperatura i to będzie ta rekordowa temperatura 36 stopni w cieniu. Także upały nadchodzą.
Dużo wody, krem z filtrem i coś na głowę.
Tak, zdecydowanie. Dobra informacja dla tych, którzy nie lubią tak wysokiej temperatury, jest taka, że te upały nie potrwają tak długo. One pozostaną z nami przez 2-3 dni, a potem znowu już całkiem komfortowa dla nas temperatura. Zobaczmy szczegóły prognozy pogody, bo faktycznie teraz po południu jest ładnie w większej części kraju, naprawdę słonecznie i już widać plażowiczów niektórych, którzy gdzieś tam przed chwilą widzieliśmy na obrazkach, no, że korzystają. W górach faktycznie już widać chmury i to takie ciemne, gęste, bo w nocy też w niektórych miejscach popada i będzie burzowo. Zobaczmy zatem szczegóły, bo w ciągu najbliższej doby czekają nas zmiany w pogodzie. Co się zadzieje? Przede wszystkim napłynie do nas za frontem atmosferycznym nieco chłodniejsze powietrze. Więc jeżeli front atmosferyczny będzie wędrował przez Polskę i zatrzyma się gdzieś mniej więcej tutaj na tej granicy, to w tej części kraju jeszcze będzie gorąco, tak 28-29 stopni. A w tej części Polski, jak front atmosferyczny już przewędruje przez nasz kraj, zrobi się trochę chłodniej i to nad morzem spore ochłodzenie. Jutro burze mogą pojawiać się w Rzymie i w Londynie. Najchłodniej w Dublinie 16 stopni, a najcieplej w Bukareszcie 36. Noc z niebezpieczną pogodą miejscami na zachodzie, też przelotnymi opadami deszczu i burzami z silnymi porywistym wiatrem. No i na zachodzie już widać, że front atmosferyczny będzie i będzie trochę niższa temperatura, 12 stopni. No a tutaj, gdzie jeszcze front atmosferyczny nie dotrze, tropikalna noc, między innymi w Warszawie, tam 22 stopnie. Ostrzeżenia dla kierowców na zachodzie tutaj niebezpiecznie, ślisko, silny porywisty wiatr, burze. A burze jutro po południu mogą pojawić się w Lublinie, w Rzeszowie i w Zakopanem. Przelotny deszcz w Kielcach, w Łodzi, w Krakowie, w Gdańsku i w Olsztynie. Jutro chmur dosyć sporo nad Polską, ale i tak piękne przejaśnienia. No i ta różnica w temperaturze. W Kołobrzegu na przykład 19 stopni, a w tym samym momencie w Rzeszowie aż 29. Ostrzeżenia dla kierowców w tych miejscach, gdzie pojawią się chmury deszczowe i burzowe. Może być ślisko, nawet tam, gdzie takie ostre słońce. W pozostałej części kraju uważajmy, bo też widzialność może być ograniczona.
W poniedziałek burze na południu, deszcz w centrum i na południowym zachodzie. I tu jeszcze to chłodne powietrze utrzyma się nad Polską, nieco chłodniejsze, może tak. Temperatura wyniesie od 22 do 27 stopni. No i mamy wtorek. Pięknie, upalnie i napłynie nieco cieplejsze powietrze do kraju, więc 30-31 stopni. I dalej tutaj te szalone upały, bo w środę nawet do 36 stopni, w czwartek również, w piątek od 24 do 31, ale w tych kolejnych dniach burze z silnym wiatrem. Na szczęście ciśnienie będzie w normie, ale ci, którzy źle reagują na burze, no to faktycznie może ich boleć głowa. Biometr niekorzystny, temperatura odczuwalna jutro praktycznie taka jak na termometrach. I raport smogowy wygląda naprawdę bardzo dobrze w całym kraju. Miejmy się na baczności, sprawdzajmy ostrzeżenia, bo na pewno przyjdą alerty na temat wysokiej temperatury i na temat burz. Także bądźmy na bieżąco, ja wracam za niedługo.
Tak jest, proszę z nami zostać, powiemy, będziemy informować, gdzie należy na siebie uważać.
Tak.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję. Do zobaczenia.